Pani Marlena z Szydłowca krew oddaje od kilku lat. Kiedyś bardzo jej potrzebowała i znaleźli się ludzie, którzy pomogli. Teraz sama pomaga innym.
Moi rodzice na początku byli przeciwni temu, że ja oddaję krew. Jak im wytłumaczyłam, dlaczego to robię, to już po prostu nic nie mówią na to.
W Szydłowcu systematycznie krew oddaje już około 150 osób. To zasługa działającego od kilku lat stowarzyszenia Honorowi Dawcy Krwi Ziemi Szydłowieckiej.
Ludzie nas tutaj, no chwalą nas. A po pierwsze, no to dużo mnie wspiera tutaj pan burmistrz Jarzyński w tych akcjach, no i sponsorzy Szydłowca.
Tym razem krew oddało ponad 40 osób. Pobrano 18 litrów. To już trzecia taka akcja w Szydłowcu w tym roku. Popierają ją wszyscy i wspierają, także duchowo.
Pragnę też przypomnieć słowa naszego wielkiego rodaka, teraz już świętego Jana Pawła II, który powiedział, że człowiek jest wielki nie przez to, kim jest, nie przez to, co ma, ale przez to, co robi dla bliźniego.
A potrzeby są ogromne, mówią lekarze, zwłaszcza wiosną i latem, kiedy szczególnie brakuje krwi. I to nie tylko w nagłych wypadkach, ale także do planowych operacji czy dla pacjentów onkologicznych.
Zachęcamy wszystkich Państwa do tego, żeby wspomóc bliźniego swoim darem serca czy darem życia i oddać krew, dlatego że nie myśli się o tym dopóty, dopóki nie dotyczy taka sytuacja zdrowotna kogoś z naszych najbliższych czy nas samych.
Szacuje się, że w Polsce co minutę potrzebny jest 1 litr krwi. Co może się stać, gdy jej zabraknie? To dobrze rozumie pani Marlena. Rozumie i systematycznie oddaje krew.
Krew ratuje życie. Tego nie da się zastąpić niczym innym. I każdy powinien oddawać, naprawdę. Każdy, kto tylko może, kto jest zdrowy.